Moi drodzy, mówię do Was z offu, spoza kadru. Witajcie, zmierzam na kadr, na plan zdjęciowy, dźwigając wielką paczkę od firmy Fototechnika. Słuchajcie, chodzi o to, dobra, paczkę mamy, ona już jest otwarta, a w środku mamy coś, co chciałbym Wam zaprezentować, dlatego że wielu z widzów mojego kanału dąży do doskonałości i szuka dobrych sprzętów, jak najlepszych. W przypadku sprzętów naprawdę dobrych i statywów, bo dzisiaj będziemy mówić o statywach, mamy Rolls-Royce'a, mamy firmę i produkty, które są najlepsze. Mówię tu oczywiście o firmie Gitzo i o tym, co ona tworzy. Ja sam używam Systematica 5. Jest to statyw wspaniały, cały system jest genialny, nie ma w ogóle o czym mówić, ale chodzi o to, że wielu z Was pisze, że kurczę, no mimo wszystkich chęci, no za dużo to kosztuje, tak? Statyw za 10 tysięcy to jest trochę przegięcie. Ja cen tych statywów, które dzisiaj zaprezentuję, nie będę mówił, ponieważ po prostu się w tym celu nie przygotowałem. One będą wyświetlone obok, jak sobie sprawdzę przy montażu filmu. Natomiast, a dlaczego, skąd taka w ogóle okazja? Pamiętacie, niedawno ogłosiłem, że jest możliwość kursów. Te kursy przerodziły się bardziej w indywidualne konsultacje, czyli na przykład 8-godzinne konsultacje, 4 razy po 2 godziny na temat, który kogoś interesuje. Tak się to potoczyło, czyli kurs z 5 osobami był jeden, a potem już są indywidualne konsultacje i to jest lepsze, dlatego że już ten wspólny kurs pokazał, że wasze zapotrzebowania są inne. I musiałem się dwoić i troić. A tak mam jedną osobę, z którą realizuję konkretny program, czyli staram się polepszyć jej system pracy w danym kierunku, który czy w ogóle nie tylko system pracy, ale też czasami mentalnie poszerzam świadomość osoby, która ma konkretnie jakieś tam niedomagania albo czuje, że nie domaga. Jeden z moich ostatnich studentów, tak go nazwijmy, Stwierdził, że chce kupić statywy porządne, chce odhaczyć sprawę, ale na Gitzo na razie go nie stać. Ma statyw Manfrotto i widział, oglądał, jest przekonany. Ja nie widziałem, nie oglądałem. On zamówił, idąc za moją radą, zestaw statywu lekkiego, ciężkiego i miniaturowego. Zawsze polecam mieć trzy rodzaje statywów. Mamy tu trzy rodzaje statywów, dwie głowice plus drobne akcesoria. Zamówił to wszystko, ja poprosiłem, żeby przyszło to do mnie, bo z nim się widzimy osobiście za 2 dni, ale w międzyczasie ja sobie mogę to otworzyć i sprawdzić i zobaczyć, o co chodzi w tych statywach. Chodzi o markę Leofoto. Markę chińską, markę od jakiegoś czasu obecną na rynku. No i cóż, on twierdził, że był w sklepie, gdzieś tam oglądał i to jest dla niego to. Na razie na Gitzo go nie stać, no więc trudno, ale te statywy są według niego dobrze zrobione i mogą spełnić rolę profesjonalnej, mega profesjonalnej, precyzyjnej podpory pod średni format. Jeszcze jest jedna ważna uwaga. Co go przyciągnęło do tej marki, tak mi powiedział. A ja jeszcze tych statywów nie oglądałem. Więc znaczy otwarłem je tylko, żeby zobaczyć, co tam jest, ale nic więcej, nie używałem ich jeszcze. Natomiast używałem statywu miniaturowego i tego mogłem mu polecić, więc jeden statyw miniaturowy ma. Chodzi o to, że używaliśmy razem miniaturowych statywów Gitzo, mini travelerów, ale w zestawieniu z ostatnim sprzętem, który stał się jeszcze większy, te miniaturowe statywy są po prostu zbyt małe. Nie mówię, że są niesztywne, są sztywne i dźwigają sprzęt taki, jaki obecnie używam, ale tu chodziło o coś więcej, o statyw, który jest w stanie naprawdę zastąpić podporę poważną gdzieś tam w terenie, gdzie można go wbić w ziemię, założyć kolce i tak dalej. Tego Mini Traveler nie oferuje, więc wybór padł właśnie na taką małą konstrukcję Leofoto. O nim mogę coś powiedzieć, o tym, co jest tutaj, jeszcze nie. Natomiast zobaczycie sobie to ze mną, pokażę Wam, jak to wygląda. Porównamy sobie te statywy, ten duży statyw porównamy z Gitzo. O każdym statywie zrobię osobny materiał. Natomiast chodzi o to, że ogólnie już po otwarciu widać specyficzną, wyższą jakość niż w konkurencyjnych statywach chińskich. Widać dobrze, precyzyjnie wykonane najdrobniejsze elementy, nawet frezy na śrubach, wszystko wygląda bardzo, bardzo dobrze, poważnie i profesjonalnie.
Ja już wiem, że działa troszeczkę gorzej, trochę gorzej niż w Gitzo, albo bardzo gorzej niż w Gitzo. Jak z Gitzo porównywanie jest trudne. To naprawdę tutaj jest, to trzeba powiedzieć. Natomiast uważam, że jest to w takim rankingu gdzieś na poziomie trzeciej, czwartej pozycji produkty tej firmy. A co jest mega, że oferują bardzo dużo wyposażenia dodatkowego. Ilości płytek, przedłużek, kolumn i tak dalej. To jest po prostu, idzie to w dziesiątki. Więc Leofoto się bardzo stara. Czy to jest ten poziom, co Gitzo? Nie i nigdy nie będzie. Taka jest prawda, to widać już tak po pierwszym zetknięciu, ale ja Wam to pokażę. Natomiast ogólnie zaczynamy prezentację. Odkładam tą wielką pakę. Właściwie nie wiem, otworzyć to, może otwórzmy. Bo ja, słuchajcie, otwarłem ją raz i pokażę Wam, co w tej paczce przyszło. Przyszły dwie głowice. Czekajcie, postaram się mu to tak bezinwazyjnie pokazywać. Dwie głowice, LH55, głowica jedna. Głowica druga, FW01R, czterokierunkowa i kulowa głowica. Dwa elementy. Ramię przegubowe, mocowanie do ramienia przegubowego, ciekawe akcesorium. Bardzo porządnie wykonane kolce, ale takie pod śnieg na przykład. Czyli właściwie zła nazwa kolce, ale bardzo ciekawe akcesorium. Statyw profesjonalny, ale nie najcięższy. O, tak bym to ujął. Czekajcie, tutaj Leofoto. Statyw LV323C będzie bohaterem jednego odcinka. Pewnie z głowicą tą czterokierunkową. Tu mamy dodatkowe kolce. I tu statyw ciężki, model LM324CL, odpowiednik Systematica 5. Nawet w takiej ogólnej konstrukcji. Zobaczcie, pudło znacznie większe, znacznie większych gabarytów. Odkładam sobie to na bok, wszystko. Pudło na razie odłożę, bo pewnie mu będzie łatwiej zabrać to samochodem, więc odkładamy pudło na bok. I trzeci bohater dzisiejszego odcinka, statyw, nazwijmy to miniaturowy LS223CEX plus RH Minus 0. Brzmi to jak grupa krwi, ale to nie jest istotne. Dzisiaj mówimy o tym najmniejszym ze statywów. Powiem Wam jeszcze tylko jedno zdanie na temat tego, dlaczego warto mieć trzy statywy. Ja to wypracowałem przez lata. Żaden z nich nie nada się do pracy w każdych warunkach i z każdym sprzętem, ale czasami potrzebujemy czegoś mieć, coś mieć zawsze przy sobie, podporę, na którą możemy postawić aparat w każdej sytuacji. Wtedy potrzebujemy statywu miniaturowego. Czasami potrzebujemy statyw o profesjonalnych możliwościach, ale nie chcemy się nanosić. To dotyczy fotografów krajobrazowych, górskich, miejskich, fotografowania architektury, kiedy po prostu przemierzamy długie kilometry po jakimś ciekawym mieście. No i na końcu są statywy ciężkie, używane w sesjach, gdzie totalna stabilność jest niezbędna. Mam tu na myśli takie warunki jak wiatr, mam tu na myśli fotografowanie krajobrazów, architektury przy długich czasach i tak dalej. Tam nam nie może nic drgnąć. Albo bardzo poważne projekty reklamowe, poważne projekty studyjne. Tam też musimy mieć stałą podporę, twardą, mocną, solidną, ale waga się wtedy nie liczy. W związku z tym mamy trzy grupy statywów. I w moim rankingu zawsze było tak, że kiedyś używałem Manfrotto ciągle i te statywy się właściwie nie zużywały, to jest porządnie, solidnie wykonane, zrobione. No albo jeżeli chciałem sięgnąć wyżyn, no to sięgałem po statywy Gitzo. I z Gitzo teraz jestem do nich przekonany w 100%. I pytanie wasze, albo w ogóle spotkałem się, ja sam się zastanawiałem, jak to jest z tą marką Leofoto, gdzieś ona tam występuje, gdzieś się pokazuje, gdzieś widzimy i się zastanawiałem, jak to. Teraz się nadarzyła idealna okazja. Ten statyw sobie kupiłem, bo to jest statyw, który no po prostu z wyposażeniem, którym teraz pracuję, a więc GFX-em setką, z zoomem z 45-100, jest to poważny aparat. I mały mini traveler wytrzymuje taką masę pod względem sztywności. Natomiast już nie daje rady tak bardzo z wyważeniem, dlatego że ten cały system jest po prostu duży, wielki. Dobrze, moi kochani. Odkładam tamte statywy, żeby nam się zrobiło tu bardziej klarownie i zabieramy się za ten statyw miniaturowy Leofoto.
Jak mój student oświadczył, że chce kupić coś dobrego, jakościowo, spełniającego jego wymogi, ale tańszego niż Gitzo, bo na razie na Gitzo go nie stać, to stwierdził, że może spróbuje to Leofoto. Ja mu poleciłem ten statyw, dlatego że wpadłem na niego przez przypadek w jednym ze sklepów. Trochę mnie zastanowił. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, sprzedawany jest w takim śmiesznym, typowo dalekowschodnim futerale, ale nie, futerał nie jest zły. Nawet ma miękkie ścianki i tak dalej. Tu mamy sam statyw. Mamy kieszonkę w środku, jak w każdej szanującej się oprawie statywu. Dodatkowe kolce, czyli już poważna sprawa. Zobaczcie na bardzo grube gwinty, solidne metalowe kolce umożliwiające mocne dokręcanie przez te dziury, które tu są w otworach. System kluczy z bardzo ciekawą taką z wielofunkcyjnym urządzeniem do zakręcania. Bardzo przemyślany zestaw. Fajnie, że takie coś jest dodane. Leofoto to dodaje nawet do tego małego statywu. No i teraz na koniec mały statyw. Słuchajcie, jak już wspomniałem, żeby Wam to uzmysłowić, przeczytajmy sobie. Chodzi o statyw LS223 CEX plus RH minus 0. I teraz tak. Jego dane, jakbyśmy to mogli ująć. Średnica nóg 22 mm, a więc nie za duża. Trzy sekcje. W tym maleństwie mamy trzy sekcje. Wysokość 220, maksymalna wysokość 317 mm, minimalna wysokość 73 mm. Pochylenie głowicy plus minus 15 stopni, maksymalne obciążenie 5 kg, masa całkowita 610 gram. No i tyle. I teraz 10 lat gwarancji. I teraz co my tu dostajemy? Statyw, który ma karbonowe nóżki.
No, rozkłada się standardowo, jak każdy statyw. Oczywiście ma ten cały mechanizm umożliwiający rozłożenie pod trzema różnymi kątami. No, a wiecie co, załóżmy, że rozłożymy ten statyw do maksymalnej, czyli minimalnej wysokości tych 70, deklarowanych 73 mm. Oczywiście patenty są tu te same, co w każdym innym statywie tak naprawdę, z jakim się ma do czynienia. Bardzo przypomina to między innymi statywy Gitzo. Więc mamy niski statyw, słuchajcie, no opierający się mega solidnie. On wytrzymuje właśnie bez problemu nawet pracę z długim tu obiektywem, mimo że jest niski, z długim obiektywem. Oczywiście mamy płytkę mocującą. To wszystkie elementy są metalowe. Oczywiście płytka ma zabezpieczenie przed wysunięciem się tutaj z tego mocowania płytki. Płytka jest dosyć krótka, ma możliwość też podpięcia na przykład paska. Co ciekawe, bardzo ładnie rozwiązana śruba, która na tym elemencie, to jest taki mikrodetal, z którego widzę, że ta firma zaczyna słynąć, ma wgłębienie w tej części. To powoduje, że możecie zahaczyć spokojnie paznokciem i ją odgiąć. Nie musicie sięgać aż za ten element, tak jak to jest w normalnych. To działa w ten sposób, to jest bardzo fajne. Nie musicie mieć oczywiście śrubokręta, no bo śrubka zakręca się w taki oto sposób. Są małe gumki. Dla mnie wada, ale ktoś może się cieszyć. No i teraz co tu mamy? Mamy głowicę, taką właśnie z tym możliwością pochyłu plus minus 15 stopni. I teraz na co chcę zwrócić Waszą uwagę? Że mamy możliwość tak, tutaj blokady samej płytki, a tutaj blokady panoramy. Tak to działa. Natomiast tu znajduje się blokada pracy całej głowicy i pochyłów głowicy. Czekajcie, wrócimy ze statywu do pozycji takiej najmniejszej i teraz zobaczcie. W Gitzo ten element blokujący, nie we wszystkich elementach, ale konkretnie chodzi mi o element samego statywu, jest wykonany w tym jarzmie statywowym. To jest element wykonany z tworzywa sztucznego. Tu mamy wszędzie metal, bardzo fajna sprawa. Odblokowujemy i pochylamy plus minus 15 stopni, tak pracuje ta kula.
Przeznaczeniem tego statywu jest albo praca właśnie jako statyw stołowy, albo jako statyw do ujęć z żabiej perspektywy, albo do pracy na przykład w makro gdzieś w terenie. W związku z tym raczej używamy tych szerzej rozłożonych nóżek. Wyciągi są mniej więcej takie. Czy ja bym polecał <laughs> używanie tego statywu? Tak chyba nie, no bo no dobra, no ustawicie w wyższej trawie, no to co, to akurat takie coś będzie potrzebne, tak? Więc możecie to ustawić w ten sposób. Natomiast rzeczywiście statyw jest sztywny. Te deklarowane 5 kg powinien dźwignąć z powodzeniem. Macie dwie poziomice. Jedną poziomicę na półkuli, drugą poziomicę na tej płytce mocującej. To RH to jest właśnie ta płytka mocująca, więc statyw jest z tą półkulą świetnie zgrany, bardzo fajnie to pracuje. I teraz słuchajcie, wystarczy bardzo szybki ruch całości. O, już mamy zaznaczoną poziomicą, zaznaczony poziom półkuli mocującej. Fajna sprawa. Taka wysokość statywu. Teraz tak, co ciekawe, słuchajcie, wykręcimy sobie, o, może tak zrobimy, że wykręcę te nóżki gumowe i co? I założymy może te takie nóżki, co myślicie o tym? Te kolce. Fajny jest motyw, że na końcu kolców, na końcu tego gwintu, nie wiem czy widzicie, to są właśnie te mikrodetale, które w tej firmie występują. Macie gumę. W związku z tym powinno Wam się uszczelnić wnętrze tej, przepraszam, powinno Wam się uszczelnić wnętrze tej rurki. Ta guma tutaj, no bardzo delikatny jakby szczegół, który może sprawić, że jednak całościowo no, będzie to coś bardzo pożytecznego. To jest fajna rzecz. Te wymienne kolce, mega sprawa. Czekajcie, sprawdzimy jeszcze te kolce, które przyszły w paczce. Czy to jest jeden system, czyli te śniegowe kolce. One nie mają tej gumy, a mają tylko inną, płaską. No, zobaczcie. I to jest wszystko chromowane, ładnie wykończone. No, powiem szczerze, że wzbudza zaufanie. Jest ok. Ten statyw, ten mały, jest ok. Zobaczymy, jak będą wyglądać te duże, ale to już w poszczególnych testach niestety musicie się zmusić do tego, żeby zobaczyć 3 odcinki, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co myślę o statywach Leofoto, bo na razie jeszcze nie wiem, co myślę. Wiem, co myśleć o tym. Ten się po prostu sprawdza. I teraz tak, jeżeli ja mam gdzieś jechać i mechanizmy nie działają tak jak w Gitzo. Działają tak samo, w sensie taki sam jest patent, przekręcenie, wyciągnięcie i tak dalej, ale nie działają tak samo. Są nieco bardziej sztywne.
No ale sumarycznie, no Gitzo akurat takiego statywu jak ten nie ma. Ma natomiast małe trawelery, statywy innego typu. Tu mamy wszędzie metal, metal, karbon i chyba metalowe oprawy tutaj te mocujące. Naprawdę solidny kawałeczek malutkiego statywu Ranger LS223CEX jako statyw miniaturowy. Moim zdaniem rewelacyjna pozycja. Już zakręcam. Chowamy to. Tyle, moi drodzy. Te akcesoria robią wrażenie. Robią wrażenie właśnie takimi mega dopracowanymi detalami i jak wejdziecie na stronę producenta, zwariujecie. Po prostu zwariujecie. Tyle jest dodatków, które mogą uczynić wasz statyw bardziej funkcjonalny. Natomiast chodzi o to, że gdybym miał gdzieś iść sobie i liczyć na to, że sfotografuję to czy tamto, ja nie lubię robić takich zdjęć, wiecie, z zaskoku i tak dalej, ale czasami też podróżuję i taki malutki statywik wrzucony do walizki może sobie tam leżeć i w większości sytuacji jestem w stanie ogarnąć taką czy inną podporę i z takim statywem zawalczyć. Tak więc bohater naszego odcinka Ranger z tą półkulą poziomującą, która działa plus minus 15 stopni, co w większości spełni swoje zadanie przy zdjęciach krajobrazowych czy makro. No co, fajna propozycja. Wykonany jest bardzo interesująco, w ciekawy sposób i bardzo solidnie. I bardzo solidnie. Widać tu wszędzie taką dbałość o precyzję. Nie wygląda mi ten statyw na te konstrukcje takie chińskie, półplastikowe, które mają tendencję po pierwszych ruchach już zaczynamy czuć, że jedna nóżka się szybciej odsuwa i tak dalej. Tu nie. Wszystko działa z należytym oporem. Bardzo mała, zgrabniutka propozycja statywowa, jako statyw miniaturowy. No i cóż, ten jest fajny. Zobaczymy, jakie będą większe, ale to już w innym odcinku. Trzymajcie się.